Witam, witam, witam. Kolejny mecz, kolejny ladderek. Tym razem moim przeciwnikiem będzie Zerg. Yo, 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 yo. Um, <clears throat> I zapraszam Was do obejrzenia kolejnej mojej porażki. Wiem, że z takim podejściem nigdy nie wygram, haha, ale seriously. Idzie mi strasznie. Dwa tygodnie prawie, że nie grałem. A dobra, grałem w Wykop Cup. Dwa mecze. Ale bodajże z przeciwnikiem z Ligi Srebrnej, więc to nie było specjalnie <clears throat> um, pouczające, ani no cóż. Jak kogoś dzieli cztery ligi różnicy, no to no niestety mm, no, no ciężko, żeby to był mecz. Nie mówię tego z jakimś, jakąś pogardą dla kogoś, tak? Każdy kiedyś był e, słabszy. E, tylko tak ogólnie, niestety. Ciężko, żeby to był dobry, dobry i fajny mecz, jeśli jest tak, taka różnica. Wtedy w zasadzie są dwie opcje. Albo ta słabsza osoba cheesuje, a w zasadzie, mówiąc technicznym żargonem, puszcza śmierdziela. Um, no albo jest to mecz taki, w którym po sześciu, dziesięciu, piętnastu minutach różnie bywa. Um, od razu wiadomo, kto, kto wygra. Ale tym razem oczywiście tak nie będzie. Moim przeciwnikiem jest Zerg z Ligi Master, więc yy, wie co robi. W przeciwieństwie do mnie, ja w szczególności nie do końca wiem co robię, ale spoko. O, rzucił się na mnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zacznij od spawning poola, nie ma bata. Co on mnie przeatakował? Dronka, ha! Czyżby... No właśnie, jest spawning pool, ale dopiero co się zaczął. Tu czy tu? Pytanie, gdzie zaczął budować. Nie wiem, czy jest sens go cannon rushować tak naprawdę. W tym momencie. Nie wiem, gdzie tego kanona wybudować w tej chwili. Buduję go tu, ale tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu nie mam lepszej koncepcji.
Hmm. Skancelował. Nie jestem pewien, czy mi się to opłacało. Obawiam się, że, że nie. I to jest niestety problem z każdym Cannon Rushem, bo zawsze jest duża szansa, że no niestety nie pójdzie tak, jakby się chciało. Ale to jest na szczęście miejsce, gdzie można dalej zrobić Cannon Rusha. Więc spoko. Wszystko dobrze. Pamiętajcie, jak nie zadziała Cannon Rush, wiecie co trzeba robić. Tak jest. Jeszcze jeden Cannon Rush. No, to to by było na tyle, jeśli chodzi o moje sukcesy dnia dzisiejszego. Nawet mi proba zabili. O, szkoda. I doskonały scout mojego Stargate'a, ale jak wiecie, to nie jest problem, bo ponieważ nie buduję tego Stargate'a po to, by um, pocisnąć go jakoś bardziej, tylko po to, żeby pozbyć się wszystkich overlordów. O, poza zasięgiem. Trudno.
Dobra, teraz można spróbować wybudować parę gate'ów i za jakiś czas pocisnąć mojego przeciwnika. E, przy odrobinie szczęścia będą w miarę zsynchronizowane te gate'y z, um, z Warpgate'em. No, tak trochę nie do końca, ale trochę tak. Więc całkiem nieźle. I Mothership Core. I więcej pylonów. Pylony się przydają, wbrew pozorom.
Guide.
No nie mówcie mi, że to wygram w ten sposób.
<laughs> O nie! To było najgorsze, co w życiu zrobiłem. Ale najwyraźniej skuteczne. Hm. Dobra, <laughs> dzięki wszystkim za uwagę. Zapraszam do obejrzenia powtórnego tego filmu, bo mam, no nie wiem, ja jestem okrutnie zdziwiony. Wow. <laughs> Pozdrawiam i do następnego casta.